A zobacz, dlaczego jedne mają taką małą kropeczkę, a drugie mają dużą kropeczkę.
No właśnie. Może to od rangi?
Pod dębem. Nie, pod berdem. To jest kurwa berd.
<laughs> Można pod dębem.
To jest kurwa berd.
Nie wiem.
Co z tymi niedźwiedziami chyba, nie?
Wilki.
Wilki.
Że chcesz zobaczyć wilki.
To, a jak mi powiesz, jak powiem, że pod dębem, a on mi powie, nie, pomyłka. <laughs> To stwierdzę, że tam mieszkają idioci.
Halo?
Dobry wieczór. Czy to pensjonat pod dębem?
Tak, słucham.
Bardzo mi miło, proszę pani. Chciałbym zarezerwować, sprawdzić dostępność pokoi na przyszły tydzień.
A na przyszły tydzień kiedy?
Od niedzieli.
Czyli od 16?
Nie, od 15.
Od 15. Wie pan co, dopiero wracamy, nie, a chociaż nie, może się uda od 16, ale muszę zobaczyć, jak to jest z dostępnością, bo wiem, że tam dużo miejsc było pozajmowanych od 16. Zaraz panu powiem, czy coś w ogóle mamy.
Dobrze.
<clears throat> Od 16. No niestety nic nie mamy.
Mhm. Ani jednego pokoju?
Ani jednego pokoju, wszystko zajęte.
A proszę mi powiedzieć, jak wygląda kwestia u Państwa w takim razie, kiedy macie najbliższe wolne pokoje?
20.
20. Bo w zasadzie tutaj dzwonię z takiego polecenia, prawda? Mój dobry znajomy u Państwa bywał.
Mhm.
Chciałbym właśnie spytać się no, u źródła, że tak powiem, jak u Państwa wygląda kwestia z wilkami?
Z czym kwestia?
Z wilkami.
Z wilkami?
Tak.
No, gdzieś tam są, no to jeszcze jakoś tam bardzo blisko teraz nie podchodzą, aczkolwiek przy tych mrozach to nie wiem, co tam się wydarzy. Może i zaczną schodzić.
Mhm. No bo wie Pani, chodzi o to, że ja bym nawet za to zapłacił, prawda, jeżeli by było trzeba,
Aha.
żeby właśnie zobaczyć z bliska te wilki.
To wie pan co, to szczerze powiem, że to nie wiem, możemy się przebrać w takim razie za wilki i zapewnić panu taką wspaniałą atrakcję.
Nie no, wie Pani, to chodzi o to, że ja chciałbym prawdziwego wilka zobaczyć z bliska, prawda? I czy byłaby na przykład możliwość, żeby wprowadzić mnie tam do lasu, do tej wilczej jamy, żeby zapoznać mnie z tymi wilkami.
Aha. No wie pan co, <laughs> no powiem szczerze, że wydaje mi się, że ja z chęcią wyślę mojego męża w takim razie, żeby z panem poszedł i to zobaczył.
Mhm, mhm. Ale czyli to wchodziłoby w grę, tak?
Nie, no oczywiście żartuję sobie. No ja nie widzę w ogóle takiej możliwości, żeby coś takiego nastąpiło tak naprawdę.
Mhm. A niedźwiedzie?
A niedźwiedzie również.
Bo wie pani, ja na przykład zadzwoniłem teraz do innego pensjonatu przed chwilą i mi ktoś powiedział, że niedźwiedzie śpią.
Że co, że co, że co?
Że niedźwiedzie śpią teraz. Przecież to nieprawda.
No ja, a jak nieprawda? To znaczy ja tak naprawdę nie wiem, bo nie jestem koleżanką ani z wilkiem żadnym, ani z niedźwiedziem, czego bardzo żałuję. Ale wydaje mi się, że tak mnie uczyli w szkołach, że jednak śpią o tej porze roku, szczególnie jak jest minus 20.
To ja już nie wiem.
Ale jakby co, to możemy rozbić panu namiot przed taką jamą, żeby pan sobie po prostu tam posiedział do wiosny i może jak się obudzą, to wtedy będą mieć takie bliskie spotkanie trzeciego stopnia.
Mhm, rozumiem. Znaczy wie pani, to mi nie chodzi o namiot, ja chciałbym po prostu wilka zobaczyć. Tylko o to mi chodzi.
Aha, no to nie wiem, no niestety <clears throat> jako uczciwa osoba nie mogę panu tego obiecać, czy zobaczy pan wilka albo i nie.
Mhm, mhm, rozumiem. Dobrze, no to dziękuję w takim razie. Do widzenia.
Dobra, dzięki, do widzenia.
Pod bębnem?
Czy nie macie przewidni?
A ja mówię pod dębem? Kurwa, tak, tak.
No.
Poczekaj, tu jeszcze możemy zadzwonić. Będzie śmieszne. 100 zł jest do wydzwonienia.